Schłodzone pojemniki z ciastem wyjmij z dostarczonego pudełka. Następnie odwracając do góry nogami pojemnik, potrząśnij nim, a kulka sama z niego wyjdzie. Pozostaw do wyrośnięcia w szczelnym pojemniku na cztery godziny w temperaturze pokojowej. Przygotuj składniki na pizzę. Rozgnieć pomidory pelati z odrobiną soli. Pokrój mozzarellę w plastry, a następnie w słupki. Wyrośnięte ciasto obsyp semoliną i wyjmij z pudełka za pomocą szpachelki. Ciasto przełóż do miski i obtocz je obficie semoliną. Żeby pizza była idealnie okrągła, wyciskaj palcami powietrze od środka do brzegów, formując jednocześnie okrąg. Tak samo zrób z drugiej strony. Za pomocą pięści rozciągnij placek. Za pomocą łyżki rozprowadź około siedemdziesiąt gramów pomidorów. Połóż kilka listków świeżej bazylii. Następnie dziewięćdziesiąt gramów mozzarelli. A na koniec polej pizzę oliwą z oliwek. Łopatę oprósz delikatnie semoliną. Zdecydowanym ruchem wsuń łopatę pod pizzę i następnie rozciągnij ją na całej jej powierzchni. Szybkim ruchem zrzuć pizzę na kamień w piecu. Piecz dziewięćdziesiąt sekund w czterystu siedemdziesięciu stopniach. Jeżeli wypiekasz pizzę w domowym piekarniku, ustaw go na najwyższą temperaturę z opcją grilla. Połóż pizzę na rozgrzanym kamieniu jak najbliżej górnej grzałki. Piecz około pięć minut. Jeżeli używasz pieca kopułowego, wypiekaj pizzę na maksymalnym ustawieniu przez około trzy minuty. Smacznego!